Cztery tajemnice i jeden pewniak. Jakie polskie produkty świąteczne znajdziemy w Leroy Merlin? Chodźcie ze mną. Numer jeden. Firma Goliat. Łańcuchy choinkowe we wszystkich kolorach świata. Klasyka świątecznych ozdób. Bardzo dobra cena, polska produkcja. Dodatkowo polskie girlandy. Numer dwa. Hanmar. Jak papier do pakowania, to tylko z Polski. Wysoka jakość, wzory od klasyków świątecznych po minimalistyczny brąz. Numer trzy. Sztuczne choinki od firmy Eurohit. Wyprodukowane w Polsce, a nie w Chinach z niepalnej folii P V C. Numer cztery. Polska firma w czołówce światowej. Tak to możliwe. Paw Decor. Piękne wzornictwo serwetek bibułowych, ekologiczne materiały, no i zobaczcie na tą niską cenę. Każdy znajdzie coś na swój stół wigilijny. Numer pięć. Jedyny pewniak w tym zestawieniu, oczywiście chodzi o Vitbis. Prawdziwa ikona polskich świąt. Już ponad siedemdziesiąt dwa lata bombowych kolorów i bombowych wzorów. Ręcznie malowane, małe dzieła sztuki. Małe, duże, kolorowe, matowe, błyszczące, różne kształty, faktury, wzornictwo. Fantastyczny wybór. I do tego kolekcja dedykowana konkretnym miastom. A ty masz już swoje ozdoby? Podziel się w komentarzu.